W poniedziałek odbyła się siódma sesja Rady Gminy Perzów. Radni podjęli praktycznie wszystkie istotne projekty uchwał przygotowane pod obrady. Najważniejszym tematem było podjęcie uchwały w sprawie zasad sprzedaży lokali mieszkalnych stanowiących własność gminy Perzów. Nabywcy otrzymali do 70% bonifikaty.
Otrzymaliśmy wnioski od mieszkańców, że chcą zakupić mieszkania, w których obecnie mieszkają, chcą na swoją własność, więc zdecydowaliśmy się wprowadzić taką uchwałę, aby umożliwić mieszkańcom zakup tych mieszkań. Jest to związane też z tym, że będą gospodarować nimi, będą sami jakby właścicielami i będą decydować o tym, co chcą w swoich mieszkaniach zrobić.
Sporo uwagi radni poświęcili konfliktowi, jaki powstał na linii prezes GS, gmina Perzów. Chodzi o lokale w Słupi i Domasłowie, w których przez wiele lat znajdowały się sklepy spożywcze.
GS zrezygnował z wynajmu już z dwóch obiektów, które są własnością gminy i dlatego nie mogliśmy dojść do porozumienia odnośnie odszkodowań, dlatego taki problem wynikł. I GS nie zgadza się na naszą wycenę, natomiast ja jako wójt nie mogę podjąć innej decyzji, jak oprzeć się na wycenie, którą dokonał nasz przedstawiciel.
Radni są zbulwersowani roszczeniami byłego najemcy. Sprawa prawdopodobnie trafi na wokandę sądową. W trakcie sesji omówiono m.in. także aktualne problemy z zakresu bezpieczeństwa publicznego i ochrony zdrowia w gminie Perzów. Sesja trwała blisko 4 godziny, a jej bohaterem został radca prawny, który przez większą część obrad tłumaczył zawiłości, kruczki prawne, konsekwencje i wszelkie możliwe aspekty prawne za i przeciw. Z jednej strony cenić należy zaangażowanie mecenasa, z drugiej jednak takie sytuacje powinny mieć miejsce podczas debat komisji przed sesją Rady Gminy.